Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z testowania napojów. Dzisiaj napojem testowanym będzie Herbapol, detox pokrzywa, pigwa i zielona herbata. Także lecimy, kolor oczywiście, no, takiej herbaty jakby. Także małe cięcie i otwieramy buteleczkę. Także butelka odkręcona, sprawdźmy zapach, najpierw zapach. No, taki zapach bardziej owocowy bym powiedział, taki... No właśnie tego owocu chyba. Chociaż jak pigwy za bardzo chyba nie jadłem nigdy. Więc nie wiem, czy to będzie dobre, czy to będzie jakby przypominać smak pigwy. Ale jak będę czuć jakiś owoc, to z pewnością będzie to pigwa. No bo co to może być innego? Także pijemy, recenzujemy. Hmm. Smakuje jak normalna herbata. No, jest smak pigwy, rzeczywiście. Nie, niezły, niezły smak. Co uwa-, zauważyłem, herbata ta ma bardzo mało cukru. Bardzo, do-, bardzo dobrze. E, nie wiem, ostrości, nie złapał telefon ostrości. No, cholercia i obsrany tłuszcz. jeden i siedem, jeden i siedem grama, czyli niecałe dwa gramy. Ale to są, e, e, pre-, myślę, bardziej cukry z e, owocu. A jeżeli do-, dosypali tutaj jakieś... E, znaczy w sensie cukry, w sensie te proste cukry z owoców, ale jeżeli dosypali to jakiś cukier, to jest on się słabo wyczuwalny. Jest to po prostu dobra herbata, em, dobry smak. Ja czasami wolę nawet, yy, jak jestem gdzieś na mieście, kupić sobie taką zimną herbatę i wypić, a zwłaszcza w lato na rowerze. To jest sztos. To jest, ta herbata to jest sztos. E, daję tutaj ocenkę siedem na dziesięć, także jeżeli lubi-, lubicie oglądać u mnie zmierzone testowanie, zostawcie już teraz łapeczkę w górę. Napiszcie fajny, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym, ja zapraszam was, ja zapraszam was także na, na poprzednim filmie, na następne, do następnego, na razie, cześć, hej hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz, wraz z dzwoneczkiem, także siema.